Chcesz dowiedzieć się, dlaczego twoi widzowie nie zamieniają się w subskrybentów, pomimo że starasz się jak możesz, aby to uczynić? To bardzo dobrze, ponieważ w tym wideo pokażę Ci pięć najważniejszych przyczyn, dlaczego Twój kanał nie zdobywa nowych subskrybentów i pokażę Ci, jak zdobyć subskrypcję na YouTubie. Z tej strony Tomek z kanału Sprytny Pieniądz. Witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Na mój kanał trafia bardzo wielu twórców, którzy zastanawiają się, dlaczego, pomimo że publikują oni wideo na swoich kanałach, licznik ich subskrypcji nadal stoi w miejscu. Wiele osób chce osiągnąć te sto subskrypcji, a pomimo to ta sztuka im się nie udaje. Prowadzi to często do sytuacji, w których ludzie stosują paskudną, niecną, występną, nieprawą, diaboliczną i na wskroś złą subskrypcję za subskrypcję, która polega na subowaniu siebie nawzajem i prowadzi do podbudowania naszego licznika subskrypcji, jak również naszego ego. Niestety nie przekłada się to na wyniki, jakie osiąga nasz kanał i nie prowadzi do niczego sensownego. Dlatego po raz kolejny proszę Was o zaprzestanie tych działań. Wróćmy jednak do tematu. To wideo ma na celu pokazanie najczęstszych przyczyn braku wzrostu subskrybentów. Pierwszą przyczyną jest brak cierpliwości. W czasach, kiedy wszystko jest dosłownie na wyciągnięcie ręki, kiedy możemy i chcemy mieć wszystko już teraz, YouTube i jego polityka stają się murem nie do przejścia dla niektórych twórców. Musimy pamiętać, że prowadzenie kanału na YouTubie to maraton, nie sprint i na efekty musimy po prostu poczekać. Przypomina to trochę przebywanie na diecie. W tydzień nie uda nam się osiągnąć zamierzonego rezultatu, nawet jeżeli rzucimy wszystko i zajmiemy się tylko i wyłącznie walką o naszą sylwetkę. Podobnie jest z dodawaniem wideo. Wielu twórców myśli, że doda trzy, pięć filmów na raz i zobaczy deszcz subskrypcji lejących się szerokim strumieniem wprost na ich kanał. Niestety tak to nie działa. Musimy pamiętać, że algorytm YouTube'a potrzebuje czasu na zakwalifikowanie naszego wideo do określonej niszy, jak również zbadanie, czy nasz materiał posiada odpowiednie predyspozycje, jak choćby dobry współczynnik klikalności miniaturek, jak również odpowiednio długi czas oglądania, aby wejść do grupy sugerowanych wideo, a tym samym znaleźć się przed oczyma nowych widzów spragnionych znakomitych materiałów, takich jak nasze filmy. Pamiętajcie więc, bądźcie cierpliwi, nie od razu zbudowano Rzym. Drugim szalenie ważnym czynnikiem odpowiadającym na pytanie, jak zdobyć suby na YouTubie, jest usprawnienie naszych wideo. Niestety, aby prowadzić kanał na YouTubie, musimy znać się na wielu aspektach. Nasz piękny umysł musi zaznajomić się ze stosowaniem ciekawego języka, bogatego w różnego rodzaju niebanalną treść, która zainteresuje naszych widzów. Oprócz tego musimy znać wiele technik resetowania uwagi, dzięki czemu nasi widzowie nie zasną podczas naszych górnolotnych wywodów na różnego rodzaju tematy.
Ponadto nie mogą być nam obce zagadnienia montażu wideo, optymalizacji filmów pod kątem algorytmu YouTube'a, czy też tworzenia profesjonalnej grafiki dla naszego kanału. Jak widać gołym okiem, każdy YouTuber musi posiadać sporo talentów, aby odnieść sukces w tej branży. Nie martwcie się jednak, kiedy któreś z powyżej wymienionych zagadnień sprawia Wam problem. Ten kanał jest po to, aby Wam pomóc osiągnąć sukces i wybić się na YouTubie. W tym miejscu nadmienię tylko, że specjalnie dla Was tworzę kurs Dominuj YouTube'a, który omawia wszystkie te kwestie i znacznie, znacznie więcej zagadnień. Kurs jest już na naprawdę ostatniej prostej i w tym roku na pewno ujrzy światło dzienne. Jeżeli chcielibyście, abym dodał określone zagadnienie do kursu, to zapraszam Was do pozostawienia komentarza pod tym wideo, jak również subskrypcji kanału Sprytny Pieniądz, ponieważ dla swoich subskrybentów przygotowałem specjalną ofertę. Ok, kolejną niesamowicie ważną kwestią, która nie pozwala wybić się na YouTubie, jest zapominanie o podstawach. Bardzo wiele osób po stworzeniu swojego wideo nie ma już sił na tworzenie profesjonalnej miniaturki czy też tytułu. Nie poświęcają oni tym aspektom należytej uwagi i niestety w związku z tym mogą oni zapomnieć o znalezieniu się w zakładce na czasie. Dlatego pamiętajcie o profesjonalnej miniaturce. Jeżeli nie wiecie, jak ją zrobić, możecie kliknąć w link, który właśnie teraz ukazał się waszym pięknym oczom u góry na ekranie. Zaczekajcie! Zanim jednak to zrobicie, obejrzyjcie ten materiał do końca, ponieważ mamy jeszcze wiele ciekawych spraw do omówienia. Kolejną rzeczą, która hamuje rozwój naszego kanału na YouTubie, jest brak sprecyzowania kontentu. Podczas przeglądania wielu kanałów zauważyłem, że bardzo wiele osób chce złapać przysłowiowe dziesięć srok za jeden ogon i dodaje na swój kanał bardzo wiele filmów, które posiadają skrajnie różny content. Trochę gameplay, trochę vlogów, trochę przepisów kulinarnych i trochę wideo edukacyjnych. Słowem, wszystko i nic. Takie kanały nie mogą zdobyć dużej liczby subskrybentów, ponieważ nawet kiedy ktoś zdecyduje się subskrybować taki kanał, nie otrzyma tych treści, które go interesują i dla których zasubskrybował właśnie ten kanał. Dlatego odejdzie od danego twórcy i będzie szukał czegoś innego. Zobaczcie, kanał Sprytny Pieniądz traktuje o zagadnieniach związanych z pieniędzmi, sposobami ich zarabiania, rozwoju własnej osoby, jak również rozwoju kanału na YouTubie. Na tym kończy się tematyka kanału. Nie chcę dotrzeć do osób zainteresowanych na przykład tematyką gier, ponieważ wiem, że ta nisza różni się zdecydowanie od tego, czym się zajmuję teraz. Oczywiście, jeżeli kiedykolwiek chciałbym zainteresować się grami, to stworzyłbym osobny kanał o właśnie tej i tylko tej tematyce.
Dzięki temu zabiegowi nie tracę raz pozyskanych subskrybentów, ponieważ wiedzą oni, czego mogą się ode mnie spodziewać. Wy zróbcie to samo. Konkret rządzi na YouTubie i to on sprawia, że dany kanał rośnie bądź nie. Kolejnym aspektem, który sprawia, że nasz kanał rośnie powoli, jest brak odpowiedniej komunikacji z naszymi widzami. Kanał na YouTubie jest społecznością osób, które interesują się określonymi zagadnieniami. Bardzo ważne jest więc budowanie relacji z naszymi widzami. Niektórzy twórcy nie przykładają należytej uwagi do tego tematu i, o zgrozo, nie odpisują swoim widzom na komentarze. Tudzież nie próbują nawiązać nici porozumienia pomiędzy własną osobą a ludźmi, którzy chcą nas oglądać. Pamiętajcie, to widownia decyduje o sukcesie lub porażce danego kanału i jeżeli nie będziemy liczyć się z głosem ludu, zostaniemy obaleni przez wir rewolucji i bunt naszych widzów. W związku z tym, kiedy następnym razem wpadniecie na genialny waszym zdaniem pomysł na nową serię wideo, zapytajcie swoich widzów, co o niej sądzą, zanim jeszcze pomyślicie o wciśnięciu guzika rekord. Kolejnym niesamowicie ważnym elementem, który pomoże zdobyć nam suby na YouTubie, jest eksperymentowanie. Każdy, powtarzam, każdy YouTuber powinien eksperymentować. Nieważne, czy ma sto, czy też milion subskrypcji. Dzięki przeprowadzaniu testów dowiadujemy się wielu niesamowicie ważnych i interesujących rzeczy. Jak mawiał Albert Einstein, szaleństwem jest robić wciąż to samo i oczekiwać różnych rezultatów. Dlatego tak wielu twórców wciąż stoi w miejscu i zastanawia się, jak zdobyć te sto subskrypcji i dlaczego im się to nie udaje. Tworząc wciąż te same materiały oparte na tych samych schematach, nie możemy spodziewać się, że osiągniemy coś innego. Dlatego musicie zacząć eksperymentować z każdym aspektem waszego kanału. Pracujcie nad miniaturkami, tytułami wideo, jak również samym filmem. Wprowadzajcie zmiany i obserwujcie, czy dana rzecz jest dobra, czy też zła. Pozytywne efekty powielajcie, a te, które wam nie wyszły, usuwajcie. Pamiętajcie, prowadzenie kanału na YouTubie przypomina trochę gotowanie zupy. Kiedy pierwszy raz to robimy, na pewno nie będzie ona dziełem sztuki kulinarnej, ale kiedy zaczniemy dodawać odpowiednie składniki, a usuwać te, których jest za dużo lub są nieodpowiednie, nasza zupa będzie smakować każdemu, kto jej spróbuje. To już wszystkie najważniejsze sposoby, które hamują zdobywanie subskrypcji na YouTubie, jakie przygotowałem dla Was na dziś. Mam nadzieję, że ten materiał pomógł Wam w zidentyfikowaniu elementów, jakie warto poprawić na swoim kanale. Jeżeli tak się stało, zapraszam Was do podesłania tego wideo swoim znajomym. Ponadto, jeżeli chcielibyście dowiedzieć się więcej na temat rozwoju kanału na YouTubie, zapraszam Was do obejrzenia innych wideo z tej serii, jak również do subskrypcji kanału Sprytny Pieniądz i zaznaczenia ikony dzwoneczka. Dzięki temu nie ominie Was żaden nowy materiał. Dzięki wielkie za uwagę i do zobaczenia wkrótce.